Siema, sia, widzę, jest z tej strony Kacperikson i kto?
C M C.
Dzisiaj nagrywamy od razu, widzowie, po świeżej walce wygranej. Wygraliśmy. Wiecie, co to oznacza.
Is weak and fire is strong.
Szymek, podnieś tam kotwicę już. Ja tutaj pokażę, który ja mam level. Chociaż jak mam, mam takiego wspaniały internet, że ja nie wiem, czy ja wam pokażę.
Ja mam dziewięćdziesiąty trzeci.
Jak widzimy, mam tak wspaniały internet, że się to nie chce nawet załadować. Więc, więc widzowie, po prostu powiedzmy sobie szczerze, mam dziewięćdziesiąty dziewiąty, ale mi teraz zaczął przylagowywać.
Pieprz.
Głosuj. Ty głosu dalej nie oddałeś.
Serio? Przecież oddałem.
Nie oddałeś.
Go to Solo Fiction, tak się nazywa statek. Odbieramy to na moim statku. Ja się bardzo cieszę.
Bardzo się cieszysz. Flesh is weak and fire is strong. O dobra, widzę, za... Aha, no nie wiem, czy mi się załaduje, no bo mój dziennik pirata się będzie ładował nie wiem ile lat. Ile się będzie ładował, nie?
I weź ten music i rakiu i bary.
No nie wiem, widzę, czy ja mówiłem już na farmingu. Ale w Słuczy się pojawił już dwa tygodnie temu. Ten nowy aktualizacja, gdzie wszedł ten nowy World Event, który tak naprawdę nie jest World Eventem i będzie tylko w sumie do końca tego sezonu, albo chyba nawet do końca następnej aktualizacji, kiedy wejdą te forty nowe.
Po. Czy...
No i my oczywiście zamierzamy nagrać ten odcinek z tego fortu, bo szkoda by było nie nagrać, skoro jest taki jednosezonowy.
Wywaliło mnie.
No i widzicie, serce wywaliło w czasie, kiedy wyszukało walkę.
Serio?
Wspaniale. Widzę, tu nam już wszystko cały czas stoi na przeszkodzie. Nie dość, że wyłączyli internet w całym domu. Musimy teraz grać na hotspocie, dlatego jest taki internet słaby. To cały czas nas wywala. No wszystko przeciwko, nie? Człowiekowi.
Jak cię teraz wywali, no to jest.
A, nie wyszukało mi walki tak w ogóle, bo już dźwięki słyszę.
Ja pierniczę, mi nie wchodzi, to ja pieprzy mnie to. Chyba muszę zmienić internet.
To źle, że musisz zmienić. Jakby już wrócił ten internet domowy, to fajnie byłobyś chyba wrócił.
Jak na to patrzę, bo mam na telefonie. Więc ja widzę, zrobię sobie cięcie i zobaczę, czy będzie. Dobra, widzę, wracamy po cięciu. Udało się, net działa, znaczy mi działa, ale Szymkowi nie działa. I spędziliśmy chyba z piętnaście minut, żeby szczęście połączył. Prawda, Szymonie?
No, internet niestety nie odpowiada, żeby zrobić Flash is weak.
Tak, tak jak mówię, wszystko robią, żebyśmy tego nie wbili. Ale my się tak łatwo nie poddamy. Trzeba walczyć do końca, nie poddawać się.
Kacper. Właśnie widzowie, idźcie na mecz Cracovia Arka.
<laughs> Dobra, więc no i z tym update'em jest tak, że te forty niedługo wejdą. I gra też ci, co grają Insidera. Nie wiem, jak mieć Insidera, to są, ta, to są jak w, pewnie w Brawl Starsie, że ci, co są najbardziej związani, to mają przedpremierowo wersję gry.
Co to jest Insider w ogóle, bo ja nie wiem.
Już pokazali. I ogólnie stare forty nie znikną. Ten nowy fort, co będą... No dobra, nie powiem wam na razie, będzie tylko dla legendy piractwa. Jeżeli nie będziecie jej mieli, to nie możecie, no chyba że ktoś będzie robił, to będziecie mogli się wkraść tam. Ale normalne forty będą. Czaszkę chyba będą mieli dalej taką samą, tylko, tylko po prostu będą pułapki w forcie, które będziecie mogli wykorzystać. I chyba, no nie wiem, czy będzie ten schowek na broń, bo w tym nowym forcie jest taka nowy schowek na broń. Tam nie ma żadnych skarbów, po prostu dostajecie rzeczy na walkę. I krytykują to niektórzy, bo tam jedzenia praktycznie nie ma. Jeden youtuber powiedział, bo były tam kokosy, pomidor i banany, że no powiedział po prostu, że jakby ktoś strzelał ze snajperki, to jak masz się tymi kokosami nawyfilować? <laughs> No taka jest prawda. Więc fajnie, aby to poprawili i dali chociaż te mango. <laughs> Mango, mango, mango. No i potem oczywiście zlatują się też mroczni bracia.
Ej!
No i akurat kurde mowa jest o forcie, a mamy fort obok. Więc je, jedziemy, nie? Najwyżej później wam kontynuuję.
Hatsune mi.
A teraz czas wygrać walkę, bo jeżeli z moich obliczeń wynika, że wygramy tą walkę, to odgłosowując walkę powinno już być. I widzę, że Hatsume Mikuti wychodzi nam naprzeciw.
O!
<laughs> Czy wiecie, że tutaj jest Hatsune Miku T? No nie, bo nigdy nie widzieliście, żebyśmy grali na tym statku. Aima mają... No jakiegoś mają. Żagiel trafili. Nasi widzowie...
Kurde, ale no nie wiem, jak zrobić tutaj myśli sprzęt.
Prawo, no. O, kartacze walną.
Dawaj ich chociaż, bo tutaj mi się go, no i zwalił flagę. Idź do nich.
O kurde, on ma szkieleta.
Serio?
No.
Ale my będziemy mieli, to musi być chod.
No i zabił mnie.
Nie gadaj.
No.
Ej, bo ja poniosłem żagiel, ja się boję, że on tu nie wyskoczy.
Jak zwalili nam żagiel.
No ale naprawiłem. No i przychodzi.
Kto przychodzi?
Widzę go.
Ktoś, widzowie, przychodzi do Szymona.
No jest tutaj.
Do szopy, hej pasterze, do...
I no gdzie on jest? Aha.
Skąd ja mam wiedzieć, gdzie on jest?
No co się dzieje, bo ja nie wiem, co się dzieje.
Ja wiem, że nas strzelają, więc ja nie wiem, co ty odwalasz. No i żagiel znowu leży, no i my się nawet nie ruszymy z miejsca, kurca banda.
Bardzo żagiel już spalił. Jak widzowie nie wiecie, to to jest misi sprzęt, to to jest pieprzniętej kacpetry abordować.
Raczej się, widzowie, nie dowiecie nigdy. Teraz musimy się, widzowie, lekko uciec, żeby się wyhealować.
A dobra, naprawiasz już.
No pewnie, już żagiel postawiłem bez ciebie, kurca banda, leniu śmierdzący.
A ja naprawiałem pod pokład, czyli ja miałem cięższą sytuację.
Dobra, już teraz nawracaj się do nich jak Karol Nawrocki.
Ej, ne, idziemy po nega?
Chłopie.
Ostatnio jak grałem z tymi grubymi, to ten nek bardzo pomógł, więc ja bym wziął.
Tak, bo oni na pewno są na tyle głupi, żeby podpłynąć do tego fortu i tam...
Oni są...
Oni są wszak na tyle głupi, żeby podpłynąć tu i żeby... Hmm, na pewno tutaj nie czają się z kegiem.
No nie podstawaj to jest oznaka mądrości.
Dobra, już tam płynę. Ale jak mi ich tutaj nie przyprowadzisz...
Idź ty szybciej po to, bo oni to jakoś niechętni są.
Mogłeś podpłynąć bliżej, ale kurca banda, nie no.
A nie płyną.
Wysadzimy Kacpra dalej, kurde, z tego.
Możesz szybciej płynąć.
No, nie wiem, a oni tu w ogóle mają zamiar płynąć?
Mam nadzieję, że no płyną tam, weź tego nega.
No, widzę, że oni zbytnio się nie łasią, żeby tu płynąć. Mam kega, ale ja nie wiem, w którą stronę on będzie płynął, bo ja już widzę, że on...
Nie, ja, ja do niego podpłynę i powinien...
Ja już widzę, że on fort będzie krążył, więc...
No płyń tam do niego, ja go jakoś wepchnę.
No kurde, no ale... On w ogóle... Ej, bo wyszczelił się.
No to płyń, pieprzyć, ja się jakoś zatrzymam.
Stary, ale boli moja stopa. A to jak on ciebie wysadzi?
Ja tam nie będę już się plątał.
No, a widzę, trzeba użyć speeda. Hide.
Ej, bo on do mnie strzela.
No wow, no co ma robić? Chce przepłynąć obok ciebie? Jakbyś mnie wziął...
No nie wiem. Ej, wracam się może lepiej, no tutaj.
Jakbyś mnie wziął po drodze, byłoby miło.
Dobra, mamy.
Ej, bo opuściłeś granicę mapy. No kurde można. Ty, bo debil do mnie z tej strzela. Z wieży. Pomóżcie.
Ej, bo my toniemy.
No wow, no nie trudno, żebyśmy to nie tonieli.
Płyń tu rzesz.
No płynę, ile mam sił w tych lirach. Mógłbyś się wpieprzyć w niego?
No.
Ej! No ej! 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 Ej!
Właź!
No nie zdążę, no! No i kurde, po co schodzisz pod pokład, no?
Ej, bo go widzę.
No płynę, ale...
Ej, bo on tam z negiem jest.
Dobra, ja jestem z kegiem i...
Spieprzamy.
Dobra, wpieprzcie w niego i ja tym kegiem tam włażę. Tylko jak on mnie trafi z tym kegiem...
Ale wiesz, że tam on tu z negiem wszedł? Ja go widzę. Widzę go, idzie do syrenki Arielki.
Gdzież? To go zaszczel ze snajperki.
Jak ja nie jestem taki chłopie, to ci sobie stawiać.
Ale rymy. Widzę go koro Arielki. To go zaszczel ze snajperki.
Jak widzicie, co to jest Arielka, no to już wiecie, zbyt bardzo to już się ewoluujemy w słowach.
No nie, no żeby oni nie wiedzieli tego, co to jest, to jest wstyd.
Ten.
Czy on się wpieprzył w wyspę, czy mi się wydaje?
No i przez to, że on się wpieprzył, to nie mogę wykonać myciego sprzętu.
To źle. Nawet nie wiem, gdzie ja tego kega odstawiłem.
I chłopie, dobra.
Ej, manewr!
Ja ich, ja ich przechytrzę.
No ale jak co ten tu, jak się on czai z tym kegiem?
Nie wiem, poczekaj, no się zmniejsza i tyle.
On tam zostawił go w wodzie.
Wyszczelił się tu.
To spieprzamy.
No nie no, kurde no. Musimy się nawrócić.
Wystrzelicie. Jakoś ich tak zrobię. Jak oni będą stać obok portu, to ciebie wystrzelamy. Bo ty jesteś bronią naszą nuklearną. Więc ty idziesz dobrze, dobrze.
Tak, pewnie kurca banda we mnie szczeli i nam, ja sobie nam, nam statek wysadzę zamiast im.
A. Ja też, ty masz wszystko na głowie tak w ogóle na tym statku. Ja tylko mogę sterować, ty se naprawiasz, strzelasz.
Tak. Dobrze, widzę, widzimy się po cięciu, bo najpewniej nie wiem, czy my w ogóle tą walkę wygramy, więc może zobaczycie, jak wysadzam ich, chociaż ja nie wiem, czy ja w ogóle będę miał czas, żeby nagrywanie odpalić, kiedy będę to robił.
A...
L. A widzę, wracam po cięciu, wygraliśmy walkę. Nie wiem jak. Udało się, ale my mamy, jesteśmy na skraju życia. Człowiek musi nas uratować. Dobra, siedemdziesiąty dziewiąty jest w Raperze. A tu jak to wygląda? No kurde, wydaje mi się, że jak odgłosujemy walkę, to powinno to być.
Ej, ale oni mieli emisarego.
To bierzemy, no ale oni są stary tak daleko. Jak ja byłem u nich i wyskakiwałem, to my jesteśmy w diebli daleko, a on ją podniósł nam kotwicę.
Ja bym po to poszedł.
No ale nie wiem, gdzie to jest nawet.
Ja wiem, gdzie to jest.
Szymek, nie ma sensu, nie ma. No jak nie widzisz tych ptaków, to marnujesz czas. Niepotrzebnie.
Aha. Oni są tutaj gdzieś.
Gdzie?
No tutaj gdzieś będą około. Tu.
Ale mi się nie chce. Aha, bo to w drodze do Rapera będzie. No to dobra, to płyniemy. Jak?
Przed nami są. Chyba.
Musisz skręcić w lewo. Trochę. Skręciłeś w lewo.
Tutaj. Widzisz jakieś ptaki?
No, szukaj ich. Ja widzę.
To jak?
Tam są trochę w prawo.
Skręć.
Bierzemy, widzę, tylko ich banderę, bo ona się nam przyda. No na styk widzę, to wygraliście. My, przepraszam, że tego nie pokazywałem, ale ja myślałem, że ja po prostu zginę i tak naprawdę, tak naprawdę nie będzie trzeba tego pokazywać, bo tak będzie dalej walka. No i ja teraz straci... A nie są.
Dobra.
Tylko w nocy, jak nie odpalisz sobie lunety, to... E, dobra, widzę to, stój! Kotwica. Albo żagle. Wyciągnąłem y, butelkę.
To są oni w ogóle?
No to nie, to nie są oni właśnie.
To to pieprzyć?
Pieprzyć.
Nie no, chyba powinno być, nie?
No ale Szymek, no nie ma, to nie ma, no.
Ale chyba powinno być już jedno, co nie.
Myślałem, że to jest to, bo, to bo oni mieli skrzynię z zapasami. Czy się... No tam są jakieś beczki po, pra- po lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Sprawdzę. To nie jest też to, bo chyba. Tak, to nie jest to.
A jest, a jest ten stary jakiś tam?
Ale to jest trójząb. Przyciągnij. No tam są jeszcze po lewej. Ale to chyba te, przy których byliśmy. No teraz się wracamy. Tak.
Po prawo są jakieś.
Co?
Po prawo są jakieś.
No widzę, stój. Co mówię sam do siebie. Ej, to są może... O.
Oni?
Przynajmniej tak mi się wydaje. Tak, to są to. Czwórkę mieli, dobra.
Pobierzaj stary.
Dajesz, przyciągaj mnie. No.
Co ja robię?
Dobra, jest.
Dobra. Gdzie?
Płyń. Widzę, widzimy się już po cięciu, kiedy będziemy na Reaperze. Dobra, widzę, wracamy po cięciu.
Biorę tą banderę. Ta bandera nawet bez sprzedaży powinna nam zapewnić
Mam nega. A ja mam nega.
setny level. Więc odgłosujmy, chociaż dobra, poczekajmy, aż nam dadzą za to.
sto jedenaście za nega.
Bo może nam po prostu za tego dać ten. I dało, jest setny, ale najpierw odgłosujmy jeszcze. No i dobra, teraz z tego co ja musimy... Dobra, gościu. Mam tą twoją głupią melodię.
Sześć, o,
To ja muszę u Flamehearta tu odebrać?
nie wiem.
Każdy jego dialog widzę, przeczytam. Je, je. Je. A. Dobra, no. A nie, czekaj, dobra. Serwant coś tutaj mówi. Kim są gnaty? To chyba. Hmm. Aha. <laughs> Je.
Już?
No kurde, no gdzie to jest?
Ten, to się nazywa tym, co nie wrócą. Tomek. O, to.
O kurde. Dzieje się, widzowie. Jedziemy w dół. <laughs> Wielkopomna chwila. Siema, gościu. Jedziemy w dół. Do legowiska kostuchy.
Już jesteśmy?
No widać, że oni się przy tej, tutaj zejściu tym postarali się bardziej niż przy Fortunie Ateny.
Przestań śpiewać.
No muszę to śpiewać.
Nie śpiewaj to.
Co on tam robi? O, tylko do lawy nie wpadnij.
Gdzie to się idzie w ogóle?
Właśnie nie wiem, więc będę szedł na ślepo. Jak zginę, to zginę.
Chodź na oko.
O kurde, wypadła.
Le parkour. Flameheart mówi, że trzeba zrobić le parkour, żeby do niego dojść. Dobra, jesteśmy w tej głównej ladzie. Ladzie.
Ej, gdzie ty?
<laughs> To jest lawa.
Wpadłem do lawy!
Siema, ziomek.
Ej!
Pogadam z tobą kiedy indziej. Teraz trzeba gdzieś tu iść.
O kurde, gdzie?
Hmm, tu jest mapa. Się idzie zgubić w tym <laughs> miejscu.
Wow.
Tu chyba.
Gdzie ty?
Idziesz za mną. Czarek.
Aha, ty tam jesteś.
Ty kurde, jestem w jakiejś karczmie. Tu jest jakieś zawalone przejście.
O. Ej, tutaj to jest.
To tu, w dół. Tak na logikę. O jest.
Poczekaj, gdzie ty?
Chodź tu, młody człowieku.
O, jest tu. Dawaj, rób to.
Dobra.
At last, your courage and ambition have
<laughs> Ty to słyszysz?
No.
led you to me. Better still, you have scorched a path through the Pirate Lord's allies to stand before us now.
Odsuń się, Szymek, żeby widzowie widzieli. Bo ja muszę mieć miniaturkę, geniuszu.
The Sea of Thieves is no place for childish dreams of adventure and prosperity.
Możesz stać przy tej trumnie tam.
It is a realm meant for the true freedom of the pirate life.
Dobra. Poczekaj. Poczekaj, muszę to zrobić.
There are those who need reminding of their place in this world, as our prey.
Są na tym świecie szaktacy, którzy chciała głos płomienia widzę.
Your loyal service to the flame has been noticed, and your unending enthusiasm has been
O, rób miniaturkę.
Tak, widzowie, tyle żeśmy przeszli. Jeszcze Szymek, który ty masz level?
Now it is time for you to give body and soul
dziewięćdziesiąty trzeci.
Szymkowi jeszcze siedem leveli zostało.
to him. Come now.
A, a robisz miniaturkę mi?
Begin the affirmation of the flame.
Jak Flameheart się pojawi, to ją zrobię.
Our king seeks to restore the natural order of the waves and create a world where the weak once again fear the strong.
Ta muzyka, widzę, robi swoje. I stworzyć świat.
He is the rightful ruler of the Sea of Thieves.
Jest prawdziwy władca Sea of Thieves.
He shall show us the path to true freedom and bestow his might upon us.
On!
And soon we shall reign as pirates for all eternity.
Dokładnie.
We pledge our unending allegiance to the flame, with countless vessels sunk
O! Ej! Widzisz to?
Co?
in our wake, charting a course of fire and fury.
Ej, bo Burning Blade nas atakuje!
And fire and fury.
We offer our hearts as tribute to you. Pledge
<laughs> Czemu ja słyszę muzykę z Burning Blade? Tak powinno być, czy nie? Bo Burning Blade było niedaleko, więc nie wiem, nie wiem, czy tu nie przypłynęli czasami.
Przypłynęli tutaj, bo miałem powiadomienie.
charting a course of fire and fury. We offer our hearts to
Żeby mi tutaj nie przeszkodzili.
Niech przyjdą i będzie S, S, S.
Ale oni... Tam są jacyś raperony się patrzą na mnie z góry.
Gdzie?
Ty to zobaczysz na filmie.
No tam.
Oho.
O.
Uwaga.
Ej, bo jestem w tej nie? O.
Bije widzowie.
To jest.
Uwaga. Dzieje się, ty to widzisz?
Aha, bo ty się przemieniasz.
O!
Ja przemienił się.
Jesteśmy, widzę, z kości. O! <laughs>
A pokaż mnie?
Boom! Now you are the true pirate. Fit and destiny. Call in my name and burn.
O. To jest.
O, fajna ta animacja jest na koniec. Siemano. Siema, cześć. Ja teraz jestem szkieletem.
Co ty robisz?
Już mogę? Mam osiągnięcie. Dopiero teraz mi się wyświetliło, że Burning Blade tu jest. A stańmy obok niej. Jakieś animacje dajmy. Co ja bym mógł wam dać, żeby widzowie była poza dobra, ale nie zasłaniaj jej.
O nie.
Bo tak się pożegnamy, widzowie. Kurde, nie to. To. Dobra. No i co, trzymajcie się, widzowie. Do następnego i elo.